Cześć, witajcie, nazywam się Robert Mazurek, witam Was serdecznie na kanale Mr. Akumulator. Od zawsze mnie interesowało, jak będą zachowywać się akumulatory w niższych temperaturach, a w związku z tym, że kilka chwil temu otrzymałem od jednego z widzów bardzo ciekawe zapytanie, pojawiła się opcja, okazja i możliwość, aby przeprowadzić tego typu test, a mianowicie widz zapytał, czy na okres zimowy, kiedy wie, że jego pojazd będzie przez długo stał pod chmurką, warto zdemontować akumulator i zanieść go do piwnicy, do garażu, do domu, gdziekolwiek, tak aby akumulator, powiedzmy w cudzysłowie, stał w tym ciepłym, jak to często jest określane przez tych z Was, którzy demontują akumulatory na okres zimowy. Ale przeprowadźmy ten test bardzo ekstremalnie. Po dwa akumulatory zwykłe z płynnym elektrolitem. Ten akurat nie produkowany jest przez zakłady w Rumunii z grupy Metair, zwykły z płynnym elektrolitem SLI określany akumulator, a ten na dole to jest akumulator AGM, to jest akumulator, który znacie z rynku pod etykietami Bosch, Varta, Mercedes i wiele innych naklejek również pojawia się na tym akumulatorze. Wziąłem po dwa z tych akumulatorów. Jednego sprawdzę w warunkach ciepłych, w warunkach takich, jakie mam tutaj w labo, czyli powyżej 20 stopni Celsjusza. Natomiast drugi akumulator trafi do zamrażalnika, gdzie w temperaturze poniżej 20 stopni na minusie Celsjusza będzie przetrzymany przez co najmniej tydzień czasu. Sprawdźmy najpierw parametry wyjściowe tych akumulatorów AGM. Napięcie pierwszego 12,66 V, prąd rozruchowy 730 A według normy EN. Drugi akumulator 12,69 V, prąd rozruchowy 747 A według normy EN. Każdy z tych akumulatorów podłączyłem do ładowarki Nokogenius G15000 w tryb AGM+, aby je solidnie doładować. Wybrałem tą ładowarkę z tego względu, że byłem w trakcie przygotowywania testu i materiałów na temat tej ładowarki, miałem ją pod ręką i parametry tego pierwszego akumulatora tydzień po doładowaniu, tego, który przebywał w warunkach ciepłych. 12,68 V, jeżeli chodzi o napięcie. Prąd rozruchowy generowany z tego akumulatora to 745 A według normy EN, zaś pojemność rezerwowa tego akumulatora wyniosła 135 minut. Pojemność rezerwowa jest to parametr, gdzie obciążamy akumulator prądem o natężeniu 25 A i mierzymy czas wyrażony w minutach, nim napięcie na końcówkach tego akumulatora spadnie do wartości 10,5 V. Wtedy przerywamy test i mamy określoną pojemność rezerwową, którą na podstawie specjalnych wzorów znajdujących się w normie EN można przeliczyć na pojemność. Natomiast dla mnie najważniejszy jest czas rozładowania tego akumulatora wyrażony w minutach. Jest to test porównawczy. Drugi akumulator AGM przebywał w temperaturze minus 26,3 stopnia Celsjusza w zamrażalniku przez tydzień czasu. Po wyjęciu z tego zamrażalnika napięcie na tym akumulatorze wynosiło 12,5 V, zaś prąd rozruchowy, jaki generował z siebie ten akumulator przetrzymany przez tydzień czasu w zamrażalniku, to 395 A.
według normy EN. Zaraz po zmierzeniu prądu rozruchowego podłączyłem pod ten akumulator Alphabata, obciążyłem go prądem o natężeniu 25 A i ku mojemu zaskoczeniu Alphabat przerwał pracę po 30 sekundach, po mniej nawet niż 30 sekundach. Ten akumulator nie był w stanie przez pół minuty oddawać z siebie prądu o natężeniu 25 amperów. Czyli jeżeli wróciłyby nam takie mityczne zimy z lat 70., 80. i samochód stałby przez tydzień czasu na zewnątrz, na dworzu lub na polu, w zależności od regionu Polski, z którego jesteście, to w zasadzie szanse na uruchomienie bardzo wychłodzonego silnika są dość mizerne, bo w mojej ocenie jest tak naprawdę jeden solidny strzał, aby uruchomić silnik w zależności od stanu przewodów, jakości paliwa i całej tam reszty. Opcja na to, żeby skutecznie popróbować kilka razy, wynosi 0, natomiast jeden solidny strzał jest to możliwe. I teraz, co ciekawe, poczekałem, aż ten akumulator, tak kolokwialnie powiem, odtaje sobie i trochę więcej niż godzinie podłączyłem do niego ponownie Alphabata i zobaczcie, jak wygląda czas rozładowania tego akumulatora. Ten akumulator obciążony prądem o natężeniu 25 A rozładowuje się przez 1 godzinę i 54 minuty. Czyli w tym wypadku jego pojemność rezerwową możemy określić na 114 minut. Jest to chyba jedna z najprostszych metod, gdzie można pokazać, że niskie temperatury nie zajmują się niszczeniem i psuciem akumulatorów, a jedynie obniżają ich sprawność. Zobaczcie, trochę ponad godzinę w ciepłym akumulator odtajał i już jego pojemność rezerwowa wynosi 114 minut, czyli ledwie 21 minut mniej w odróżnieniu od akumulatora, który przez ten sam czas, czyli przez ten tydzień czasu stał sobie w warunkach takich cieplarnianych, trochę powyżej 20 stopni Celsjusza. Zima to nie jest coś, co zniszczy wasz akumulator w przypadku AGM-a, a jest to coś, co jedynie obniży sprawność akumulatora. Ten sam eksperyment przeprowadźmy na dwóch takich akumulatorach zwykłych z płynnym elektrolitem. Parametry wyjściowe tych akumulatorów to 12,63 V pierwszego i 683 A według normy EN i drugi akumulator również o tym samym napięciu 12,63 V, prąd rozruchowy 665 A według normy EN. Obydwa te akumulatory, podobnie jak AGM, doładowałem w trybie AGM+ ładowarką Noco Genius G15 000 i pierwszy z tych akumulatorów zostawiłem w warunkach cieplarnianych, drugiego wrzuciłem na tydzień czasu do zamrażalnika. Pierwszy akumulator, czyli ten, który był w warunkach cieplarnianych, po tygodniu czasu ma napięcie 12,72 V i prąd rozruchowy 670 A według normy EN. I taki akumulator podłączyłem pod rozładowalnicę Alphabat Pro, aby określić jego pojemność rezerwową. I ten akumulator obciążony prądem o natężeniu 25 A rozładowuje się przez 104 minuty, nim na jego końcówkach, na biegunach pojawiło się napięcie 10,5 V.
Czyli jego pojemność rezerwową możemy określić na 104 minuty. Drugi akumulator, który siedział przez tydzień czasu w zamrażalniku, gdzie temperatura najniższa, jaką zarejestrowałem, wyniosła minus 28 stopni Celsjusza, ma następujące parametry po wyjęciu z zamrażalnika. 12,58 V to jest napięcie, spadek napięcia jest taki dość widoczny. 397 amperów według normy EN generuje z siebie jeszcze ten akumulator, który przez tydzień czasu, przypominam, siedział w zamrażalniku. Dodatkowo pokażę Wam coś w tym akumulatorze, mimo tego, że temperatura była blisko minus 30 stopni Celsjusza, w nim nie zamarzł elektrolit. Elektrolit w pełni sprawnym i naładowanym akumulatorze nadal jest pod postacią płynną. Po tym jak poznałem już prąd rozruchowy, podłączyłem pod ten akumulator rozładowalnicę Alphabat Pro, aby określić jego pojemność rezerwową. Obciążyłem ten akumulator prądem o natężeniu 25 amperów i również w czasie poniżej 30 sekund Alphabat zakończył pracę. Ten akumulator nie był w stanie utrzymywać takiego obciążenia. Kiedy akumulatorowi zrobiło się już zdecydowanie cieplej, podłączyłem pod niego ponownie rozładowalnicę Alphabat Pro i obciążyłem ten akumulator prądem o natężeniu 25 amperów i 10,5 V na biegunach tego akumulatora pojawia się w 96 minucie, czyli w przypadku tego akumulatora pojemność rezerwową można określić na 96 minut. Z tego filmu warto wyciągnąć jeden wniosek. Niska temperatura nie niszczy akumulatora, a jedynie obniża jego sprawność. Oczywiście, gdyby akumulator był rozładowany, miałby bardzo niską gęstość i płyn bardziej przypominałby wodę niż elektrolit, mogłaby ona zamarznąć, mogłaby ona zniszczyć płyty, ale mówimy tutaj o w miarę sprawnym, naładowanym akumulatorze, nawet takim, gdzie temperatura zbliżyła się prawie do minus 30 stopni Celsjusza, elektrolit był nadal w postaci płynnej i akumulator po tym, jak chwilę postał w ciepłym, odzyskał swoje parametry pojemnościowe, można powiedzieć. Powrócił do żywych. I teraz, aby odpowiedzieć widzowi, czy warto oddemontować akumulator, wnosić do domu i go wynosić, no oczywiście, jeżeli będą takie grube i ostre zimy, no to zdecydowanie warto, chociaż ten eksperyment pokazał, że wystarczy zejść do auta przed tym, zanim będziesz potrzebował pojechać, zdemontować akumulator, wnieść go do kuchni na 2, może 3 godziny. Akumulator złapie temperaturę dodatnią, możesz taki akumulator znieść spokojnie do samochodu, zamontować go ponownie i masz w pełni sprawny akumulator, który da Ci wielokrotnie więcej szans na uruchomienie Twojego pojazdu niż akumulator, który będzie stał cały czas w zimnym. A biorąc pod uwagę, że wczoraj od znajomych usłyszałem, że zapowiadany jest kolejny lockdown na trochę więcej niż 2 tygodnie, mamy przełom grudnia, stycznia 2020 na 2021. Co warto zrobić? Na pewno warto naładować swój akumulator. Na pewno, jeżeli macie akumulator z płynnym elektrolitem i macie dostęp do korków, na pewno warto je odkręcić, na pewno warto sprawdzić, zadbać ten akumulator i solidnie go naładować. Jeżeli nie możecie sami tego zrobić, poproście, zapytajcie sąsiada. Jeżeli sąsiad lub ktoś ze znajomych nie jest Wam w stanie pomóc, znajdźcie sklep, który zajmuje się sprzedażą akumulatorów i świadczy w miarę profesjonalne usługi serwisowe. Profesjonalne nie mam tutaj na myśli marmurów, pięknych podnośników, tylko że Wie, co robi, wie, jak odzyskać parametry akumulatora, wie, jak go solidnie naładować. Znajdźcie taki sklep, prawdopodobnie sprzedawca wypożyczy Wam za 20, może 30 zł akumulator zastępczy, solidnie naładuje Wam akumulator i będziecie mieć akumulator przygotowany do dłuższego postoju, jeżeli w tym czasie nie będziecie się przemieszczać swoim samochodem. Nagrałem kiedyś taki film, tutaj u góry macie kartę do niego. Tam opowiadam w tym filmie, jak przedłużyć sobie żywotność swojego akumulatora nie z 2 do 3 lat, ale na przykład z 5 do 10. To nie powinno Was dziwić. Zwykły kwasowy akumulator z płynnym elektrolitem, czy też w technologii AGM czy EFB powinien pracować spokojnie 10 lat. Wystarczy, warto o niego zadbać. Nie wymaga to zbyt wielkiej atencji w skali roku. Częściej marnujemy czas na dużo mniej pożyteczne rzeczy niż zadbanie o własny akumulator. To na tyle. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw lajka. Jeżeli tematyka, którą poruszam na kanale Mr. Akumulator Ci odpowiada, nie zapomnij nacisnąć tam tego czerwonego guziczka subskrypcja. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję i do zobaczenia w Szczecinie. Cześć!
Potrzebne ci wsparcie, wyniki diagnostyki, dobór baterii do układu elektryki, testy jakości najlepszej techniki. Zapraszam osobiście lub na YouTube'owe filmiki.
Będę tam wiercić, kręcić, podpinać i badać, przeciążać, zalewać, próbować też wysadzać. W poszerzaniu świadomości o ich jakości, terminologia długowieczności.
Bo to Mr. Akumulator, twój nawigator, defibrylator. On wyjaśni ci tą kwestię, jak zbudowane są i działają różnego rodzaju baterie. Bo to Mr. Akumulator, twój nawigator, defibrylator, rozjaśnia mitologiczne brednie i nie pozwoli ziomuś, abyś wybrał błędnie.